Okej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Charon, a to kolejny odcinek z World of Tanks. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam resztę moich czołgów. A poprawnie to tylko Hellcata T34-85 i Cheeto, bo czas mnie goni. W tamtym odcinku przedstawiliśmy M3 Lee, PZ34 i Wolverine'a. To w tym odcinku, jak już mówiłem, przedstawimy Hellcata, T34-85 i Cheeto. A więc zacznijmy odcinek. A więc dobrze. Pierwszym czołgiem na ten odcinek będzie Hellcat. Piekielny kotek. Kotek z piekła. Którego już mam, jak widać, wymaksowanego. Oczywiście nie mam żadnych perków. Ładuje mi dosyć wolno. Widzicie, na ile procent mam załogę. Ale dobra, bez zbędnego gadania przejdźmy do bitwy. No. Tak, a propos, to robiłem dwie próby nagrywania. To jest właśnie ta druga. Mam nadzieję, że ona mi wyjdzie fajnie. No. Ta pierwsza wyszła... Powiem szczerze, gdyby się nagrały bitwy, to odcinek by był fenomenalny, a tak, to oczywiście bitwy się nie nagrały. Nagrał się sam garaż. O, chyba nie odpowiada. A, wszystko w odcinku. A więc... No, jedziemy. No, przegrywamy pod względem ilości życia. Mówiąc szczerze, posiadanie tak dużej ilości TD-ków to jest dar prosto z nieba. Prosto z nieba. Ale tam, ogólnie to bitwa fajna. Widać Hellcat szybki, zwinny, dosyć mobilny. Depresji za to nie posiada. Chyba teraz widać.
Ready to fire.
A więc świetnie. Będzie oko za oko, tak? No to było troszeczkę głupie zagranie. Ta bitwa nie była fajna wcale, ale tam. No. Się spieszę, więc nie macie na co liczyć. Dobrze. A więc następnym czołgiem będzie T-34-85. Tym czymś już postaram się zagrać fajnie. Nie tak jak w Hellcacie. Pewnie wiele osób rozczarowałem. No to proszę, wybaczcie mi. O kurde. Tak. T-34 pokazał nogi. Świetnie, no świetnie mnie wywaliło po prostu. Oczywiście to jest sarkazm. Znowu nie odpowiada. Ten czołg często jest na topce. Ale widzicie, pokazał rogi.
В бой.
Jak widać, działko fajne. Kąty też. Depresja w każdą stronę taka sama, oprócz oczywiście tyłu. Więc no cóż. Aha. Tam jest 110, tam tygrysy 2. Tutaj 59. O matko, ale bym sobie wyjechał. Na pewno bym wygrał. Oj, nie. Spróbujmy. Okej. Okej.
No. Świetnie. Nie no, ja bym szybko jechał.
Пробитие. Цель понял. Уничтожен.
Stepany Type 60. Matko. No. Kurczę, FPS-y to mi nie sprzyjają. Szlak! Jasna cholera!
Наблюдение. Видимость снижена. Пробитие. Заряжающий контужен. Скорость перезарядки снижена.
Nie wiem, to już chyba przeładowałem.
Танк уничтожен.
Przeładował. Dlatego tak bardzo nienawidzę Chinoli. Okej. Przejdźmy może już do ostatniej bitwy w ostatnim czołgu. No i ostatnim czołgiem na dzisiejszy odcinek będzie Type 4 Chi-To. Z dosyć spamerską lufką. Oczywiście nie ta, którą ja mam teraz, tylko ta druga. Dosyć fajną wieżą oczywiście, nie tą, którą mam teraz, tylko tą drugą. A silnik fajny, radyjko fajny, ogólnie good. A więc zagrajmy nim bitwę i bitewka.
Okej. To był tylko alarm. Znowu sytuacja taka sama. Okej, 35 FPS-ów. O matko, ale to dużo. Aha. PZ38 MA i Lux. Mówię wam ludzie. Ciężka sprawa jest naprawdę z tymi lekkimi niemieckimi czwartego poziomu. No. Bo wywala właśnie na siódemki.
さあ出撃。
Ale powiedzmy szczerze, 65 pocisków dużo. No. Niestety nie posiada on golda. Jak to większość Japońców. Ma apeki i apeki. Co się dzieje? Co się dzieje? Matko. Okej. Okej. No. Zaletą na pewno jest dużo życia, a wadą niestety jest pancerz. Jest nawet mobilny, ale nie aż tak.
射撃用意。砲弾直撃。誘爆しちゃまずい。気をつけろ。履帯が外れたぞ。移動不能。履帯がやられた。いつ壊れてもおかしくないぞ。敵が消えたぞ。操縦士がやられた。すぐに交代しろ。履帯修理完了。移動開始。
Jestem na strzała. Wije. A, N, I.
この車両はもうダメだ。
M6.
さっさと脱出するぞ。
O! Bitwa nie poszła tak fajnie, ale no, zaprezentowałem wam moje czołgi. No to więc to by było na tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć i bye bye.